Cześć, witajcie. Kolejny odcinek z serii orkowego systemu uprawy roli. Tutaj akurat jesteśmy na polu przygotowywanym pod uprawę soi. Te akurat pole było jesienią w zeszłym roku po żniwach raz zgłęboszowane. Później jesienią był po jakichś 3-4 tygodniach kolejny zabieg głęboszowania. I teraz chciałbym Wam pokazać efekty tego głęboszowania i o coś się mi rozchodzi. Tutaj wiadomo, że to było dwa razy pogłęboszowane, bo za pierwszym razem nie byłem w stanie zerwać podeszwy, zagęszczenia jakie było. I po prostu pierwszy raz zrobiłem tyle, ile dałem rady, to znaczy na 40 cm. Kolejny raz zrobiłem na już takie 50 parę centymetrów. I tutaj na tym polu był wysiany poplon. To akurat chyba badyl z gorczycy jest. Tutaj nawet miałem proso, też bardzo fajna roślinka. No i po faceli akurat resztki to się dosłownie w palcach kruszą, także facelia, jeżeli ktoś chce coś na wiosnę siać, bardzo fajna, bo po gorczycy to jednak zostaje takie no twarde te badyle, a facelia z wiosny to już praktycznie jest krucha bardzo. Tutaj jak widać z wiosny wykonałem uprawkę, żeby pierwsze fale tak jakby zachwaszczenia pokonać. I teraz czekam, aż kolejne chwaściki owzejdą. I tutaj w sumie były wykonywane jak najpłytsze uprawki, żeby tylko wyciąć te chwasty. I po to też będzie zrobiony agregat do ultrapłytkiej uprawy, tak żeby nie mieszać nadmiernej tej powierzchni warstwy, a tylko podciąć, wyciąć te chwaściki, tak żeby odciąć tę część nadziemną od korzeni. Wtedy to wyschnie, zresztą sami wiecie, jak opielacze do buraków, do kukurydzy na przykład. Jeżeli ktoś, tak zwane wieloraki do buraków były, wie jak to działa, że to podcina, odcina część nadziemną danej rośliny od części podziemnej, no i wiadomo, korzeń bez góry nie urośnie i góra bez korzenia też nie. I tak jak mówię, no staram się, żeby było tego jak najwięcej mulczu, no ale też jeszcze teraz staram się, żeby troszkę pozbyć się banku nasion, co nie? W glebie. Bo też to nie jest tak, że dla mnie bez orka to nie jest jeden przejazd.
jakimś trzybelkowcem i rycie na te 30 cm. Tylko to są dobrane optymalnie zabiegi pod dane warunki na glebie, na danym polu i dostosowane do stanu gleby. Tak jak tutaj, jak najpłytsza uprawka, w sumie brona mulczowa też myślę, żeby te mniejsze wyrwały, no z tymi większymi by miała problem. A tak jak agregat ultra płytkiej uprawy podetnie to wszystko i zachwaszczenie jest w ten sposób likwidowane. Tutaj raz, że po żniwach pierwszy raz chwaściki wyszły, później po każdym głęboszowaniu chwasty wyskakiwały i tak w ten sposób niszczę ten bank nasion, który został po wcześniejszych latach. Orko konserwujemy tylko te nasiona, które się wysypały, bo my przerzucamy je na dno bruzdy i nasiona nawet po kilkadziesiąt lat chwastów potrafią mieć zdolność kiełkowania, a później jak się je wyora na powierzchnię, tak kiełkują. A ja tutaj na początkowych, te pole jest drugi rok akurat bez orki, tutaj był system mieszany, także drugi rok już nie widziało pługa, a wcześniej też były lata, że tak jak po rzepaku, to było robione tu bezorkowo. I teraz, tak jak mówię, tutaj o wszędzie widać kurzątki, małe siewki chwaścików i fajnie jest właśnie w początkowej fazie naprawić wszystkie błędy po orce po prostu. Zgłęboszować te pole, troszkę te chwaściki wytępić, a nie przechodzić tak, powiem, na hura, na bezorkę. I to jeszcze na bezorkę taką uproszczoną. Bo bezorka to też nie jest tak, że to jest jeden zabieg i siew. Dla mnie podstawą są uprawki pożniwne. I to ja zazwyczaj staram się wykonać dwukrotnie, ale jak najpłycej. Tak żeby raz pobudzić samosiewy zbóż, czy tam rzepaku, później jeszcze raz je wykasować. No i oczywiście samosiewy chwastów. I dlatego ja nie mam najmniejszego problemu z zachwaszczeniem. Nie stosuję glifosatu już kilka lat, bo nie mam takiej potrzeby i w sumie, tak jak mówię, no zachwaszczenie to jest mój najmniejszy problem. I tak jak tu widać w ziemi, ta słoma, no wolałbym, żeby jej więcej na powierzchni było, no ale tak jak mówię, dwa razy głęboszowałem. To w sumie tak w ramach testów, że tak powiem, bo to nie będzie jakaś taka standardowa praktyka, tylko w ramach testów. I może nie przedłużając, idziemy do odkrywki. Tutaj jest 4B. Co my tu mamy pod spodem? No, mamy fajny piaseczek. Tutaj zresztą był odcinek z Epole, to tutaj w tym miejscu był nagrywany, to tam było widać, taka dużo większa odkrywka była zrobiona. A teraz tutaj zobaczcie na tą odkrywkę. Co my tu mamy?
Po głęboszu, zobaczcie, tutaj jest jakieś 20 cm takiej, no jakby niezmieszanej warstwy. I tu jest kolejne 20 cm warstwy, która jest wymieszana z tym podglebiem. Widzicie? Myślę, że to odda telefon. Tutaj po każdym jakby przyjeździe głębosza po zębie jest taka, o, widać, że to jest wymieszane. I teraz wracając do sedna odcinka orki na orkowym systemie uprawy roli. Co powoduje orka? Na takich glebach, jeżeli oramy na pełną głębokość warstwy próchnicznej, powoduje idealne odcięcie warstwy uprawnej od warstwy poduprawnej. Tu mamy idealnie takie same warunki w całej tej miąższości tego profilu, który oramy. A pod spodem często jest tak, że ten, tak jak tu u mnie piasek, ma zupełnie inne właściwości. Jak jest w naturze? W naturze nigdy nie ma takiego ostrego odcięcia warstwy od warstwy. Zawsze jest poziom taki przejściowy, mieszany. I ja właśnie głęboszem tworzę z powrotem ten poziom przejściowy, jest taki poziom mieszany, gdzie się mieszają właściwości tej warstwy z tą warstwą pod spodem. Mówię, część było komentarzy, <laughs> część było, mówię, rozmów z osobami, którzy twierdzą, że głębosz nie miesza, bo to, bo tamto. Ja się czasami tylko śmieję z tego, bo ja robię odkrywki, ja to widzę, co się dzieje i nikt mi nie będzie głupot, że tak powiem, gadał, że to czy tamto. I tak jak mówię, tu mam 20 cm, tak jak mówiłem, że ząb podnosi tę warstwę, ale nie wyciąga bardzo na wierzch. Tu mam warstwę taką próchniczną, niewymieszaną z tym piaskiem, tak jak powinno być. I mam kolejne 20 cm poziomu przejściowego. I teraz coś wam pokażę. Zobaczcie. Ja tu o paluszkiem, o zobaczcie, tutaj nawet ostatnio było głęboszowane. Ja jestem w stanie wbić palucha na głębokości, no nie wiem, tak wam pokażę, to jest ponad 40 cm, ja jestem w stanie wbić palucha, żadnej ołówka czy coś, tylko normalnie jestem w stanie wbić palucha w tą ziemię. O, widzicie? Nie muszę żadnej igły czy czegoś takiego brać, tylko jestem w stanie wbić palucha. I tak jak mówię, ta warstwa jest tutaj wymieszana. O, widzicie? Jest wymieszana, ma cechy przejściowe między tą warstwą uprawną, a tą warstwą podglebia. I jest, o, widzicie? Ja do wykopania tej odkrywki nie używałem nogi. Ja tylko dwoma ręcami wziąłem szpadel i kopałem.
Tu mimo, że nie widać, to jeszcze będziemy robić odkrywki w polu. Później. I tak jak mówię, tu jest cały, nie wiem jakby to nazwać, cały cel mojej uprawy, żeby te warstwy, o widzicie, tu jest trochę taki, trochę taki, żeby to stworzyć poziom przejściowy z powrotem. Tak jak mówię, po pługu jest idealne odcięcie. Zróbcie sobie sami odkrywki. Zobaczcie, ja teraz u mnie nie zrobię odkrywki, bo ja już nie mam takiego pola, które nie było głęboszowane, żeby wam to pokazać. I zobaczcie, i później korzenie tu mają idealnie równo, tu się rozrastają, a tu nagle co? Szok środowiska. Raz, że jest zagęszczenie, dwa, że bywa, że po prostu albo jest tak wypłukane ta gleba, albo jakieś inne, no już takie chemiczne, że tak powiem, właściwości tak są niesprzyjające dla korzeni, że nawet czasami jak nie ma tu zagęszczenia, to korzenie nie rosną dalej. Z korzeni nawet może dochodzić do zjawiska dyssorpcji składników pokarmowych. Także korzeń tu dorasta się i tu jest tak mało składników, albo tak są zmienne proporcje tych składników, że potrafią być wyciągane z powrotem na zewnątrz korzenia. Z korzenia, z rośliny na zewnątrz wyciskane, że tak powiem, składniki pokarmowe. I jak te rośliny mają tam głębiej rosnąć? I tak jak mówię, mi zależy na tym, żeby tu było te 20 cm takiej próchnicznej, znaczy no dobra, no takie jak na moje warunki najbardziej. To zobaczcie, mimo że tutaj na wierzchu nie widać za wiele, ale tak gleba, w tej glebie są korzenie. Mówię, nie ma ich za dużo, ale są. To nie jest to, co jest po orce. I tak jak mówię, ja tutaj cały ten profil dotąd jestem w stanie udrzeć paluchami. Zróbcie sobie odkrywkę i spróbujcie wsadzić palucha pod warstwę uprawną, tak jak ja tu robię. Mówię, trochę się rozgadałem znowu, ale myślę, że pokazałem, o co wam mi chodzi. Orka robi takie odcięcie i to jest bardzo złe. Raz mówię, jest zagęszcza tutaj i dwa, że nie ma takiego poziomu przejściowego między... Oj, zobaczcie, tutaj jakieś stare korzonki po czymś są. Tu są, tu są. I korzenie właśnie, jak jest taka warstwa przejściowa, nie, mają lepsze warunki, łatwiej się penetrują glebę głębiej. Tak jak mówię, tu jest 4B, tu jest 4 piasek.
Jeżeli korzenie mamy tylko w tych 20 cm, no to korzenie tylko z tej warstwy mogą pobrać wodę, bo dla mnie tutaj składniki pokarmowe, czy to, czy wapń, ja to jestem wszystko w stanie dostarczyć tej glebie. Ale wody, ja tu nie nadeszczuję tych pól. Jeżeli korzenie były tylko w tej warstwie, to przysychało. Wszystko, całe moje <laughs> starania szły w pizdu. A teraz jak korzenie się, rośliny się korzenie, o nawet zobaczcie tutaj, o, przecież to są wszystko korzonki, mimo że na wierzchu nie ma. Nie widać, żeby coś rosło. Tak jak mówię, no o, spróbujcie sami u siebie tak zrobić, czy się uda wam to. Żeby paluchami udrzeć warstwę poduprawną i zobaczcie, ja tu cały czas, o, na dole mam nawet w tym szczerym piachu korzenie. I tak jak mówię, musimy stwarzać warunki dla rozwoju korzeni. Orka stwarzała warunki tylko idealne tutaj w tej, znaczy może nawet nie idealne, bo to też kwestia sporna, no ale bardzo fajne tutaj w tej strefie, w której działała, bo tu było wszystko ładnie wymieszane, spulchnione aż za bardzo, ale to już inna kwestia. No a pod spodem nie było nic uprawiane, jeszcze te koło bruzdowe jechało, zagniatało. I mówię, tutaj ja się staram zrobić tak, przywrócić stan naturalny tej gleby, żeby ten był poziom przejściowy i żeby tu nie było tych nadmiernych zagęszczeń. Stąd też był projekt głębosza na metr, bo tutaj głębiej, o jeszcze głębiej, jeszcze jest troszkę za twardo. Tu i tak już mam zrobione na 50 cm, myślę, spokojnie, ale jeszcze, jeszcze głębiej chciałbym tu zrobić. Tym głęboszem na metr. I tutaj też zrobiłem takie kontrolki, doświadczenia i później będę robił odkrywki już w roślinie uprawnej i będę sprawdzał stan tej gleby. I tak jak mówię, no czasami <laughs> osoby próbują ze mną dyskutować. Ja tych odkrywek zrobiłem no setki, już naprawdę setki tych odkrywek zrobiłem, bo ja każdego roku robię kilkadziesiąt tych odkrywek. Część robię płytszych, część robię głębokich, żeby sprawdzić zasięg systemu korzeniowego. I naprawdę uwierzcie mi, że to co mówię, to już jest efekt no już ładnych kilku lat obserwacji, no i badań. Bo ja nie tylko badam tę warstwę uprawną, że tak powiem, bo u mnie to już nie jest warstwa orkowa, bo nie oram. Nie tylko tą warstwę uprawną tam do 30 cm, tylko ja zazwyczaj jeszcze badam aż do metra.
Badam na pH, badam na składniki, badam kationówkę. Z kolegą badaliśmy mikroelementy i teraz też zresztą pobrałem już sam na mikroelementy jeszcze te głębsze warstwy, no bo to akurat już badania wtedy no dość drogo wychodzą, no i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby całe gospodarstwo tak przebadać, jak ja bym chciał, no bo tu mówię, to czasami jedna analiza wychodzi około 150-200 zł, także to już jest no, spory koszt, a razy 3, bo z trzech poziomów, także no mówię, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby całe gospodarstwo przebadać. Ale tak jak mówię, badam tę glebę i wiem, co się dzieje. I tak jak u mnie tam na dole też jest pH obojętne. Tutaj nawet o tu o kawałek dalej. W zeszłym roku pobierałem próby do metra, czy nawet 1,20 m, po prostu świderkiem wiercę. Zresztą pokazywałem chyba ten świderek. I wiercę świderkiem, pobieram próby i patrzę, co się dzieje. Tam na dole też jest, mimo że to się zdaje, że szczery jest piasek, ale na przykład tutaj też ma 2 centymole pojemności sorpcyjnej. No w tej pojemności też mogą być różne składniki i wartowałoby, żeby był wapń, magnez, potas. U mnie akurat tutaj głębiej jest problem z magnezem. Mówię o tym przemywaniu i o tym wszystkim, no ale no cóż, no nie we wszystko ja wierzę w wyniki swoich analiz. I dlatego tutaj w tę warstwę głębiej też będę chciał dostarczać magnez. Część osób się tam pytała, bo pod kukurydzę tylko magnez. No, robię badania kompleksu sorpcyjnego i widzę, że na przykład te pola mają dostateczną ilość, jak na swoją pojemność sorpcyjną, mają dostateczną ilość potasu. A za to niedostateczną ilość magnezu. No to co, będę potasem nawoził? No nie, nawożę magnezem. I dzięki analizom wszystkim widzę, co, gdzie i jak trzeba. Także zachęcam wszystkich do analiz. I tak jak mówię, wykopcie odkrywkę, spróbujcie, czy się uda Wam wsadzić palucha w tę warstwę poduprawne. Pobierzcie tę próbkę analiz do analiz tej głębszej warstwy i dopiero wtedy sami będziecie wiedzieć, na czym stoicie, że tak powiem. Ja też w tej serii odcinków, może teraz ten wyjdzie trochę dłuższy, orka na systemie orkowym, staram się Wam pokazać wady systemu orkowego. A jak zrobić, żeby było dobrze, to już jest kwestia każdego, indywidualna kwestia. Bo to, co ja robię u siebie, robię tak, jak u mnie jest potrzeba. Bo tak jak mówię, robię analizy, robię badania, robię odkrywki. Już mniej więcej wiem, co potrzeba. No i tak jak widać, myślę, że to się sprawdza. Ale nie doradzę nikomu, nikomu nie będę doradzał, co ma robić na swoich polach, bo ja nie uprawiam waszych pól. Wasze pola powinniście sami najpierw zrobić odkrywki, analizy i dopiero decydować, jaki system uprawy wprowadzić.
Ja mówię, cały ten cykl jest, że orka ma wady. Ale jaki system już wybrać do uprawy, to już jest kwestia indywidualna do nawet nie tyle co gospodarstwa, to nawet poszczególnych pól. Bo na każdym polu są różne warunki i inny system uprawy powinniśmy zastosować i inne cele, bo tak jak mówię, no, pokażę wam jakie są wady, ale już jak to naprawić musicie sami. Sami się nauczyć i dlatego pokazuję wam dużo takich doświadczeń, dużo analiz pokazuję wam jak to policzyć, właśnie po to, aby każdy był w stanie sam dobrać jak najlepszy system uprawy. Śmieszy mnie to, jak przyjeżdża jakiś przedstawiciel z jakąś maszyną i mówi, ta maszyna jest najlepsza, na wszystko, na z tego. No, no nawet nie będę tego komentował, bo to na siłę część osób zmusza glebę, żeby dobrze, dobrze pracowała, żeby była żywa, żeby dawała plony. Na siłę. Bo nie zastanawia się, co ta gleba potrzebuje, tylko akurat, a bo ten przedstawiciel przyjechał, fajnie gadał, no to weźmiemy od niego maszynę. No tak to nie działa. Tak jak mówię, ja dlatego robię maszyny sam, bo ja wiem, co ja chcę uzyskać. Wiem, jaki mam problem w swojej glebie i wiem, jak go naprawić. Żaden gościu, co przyjedzie gdzieś z obcy, nawet nie weźmie garści ziemi w rękę i ci mówi, że ta maszyna się sprawdzi. Pogoń go od razu z pola. Dobra, starczy tego odcinka, i tak wyszedł długi. Mało, mało poruszyłem kwestii, dlaczego orka jest taka zła. Więcej trochę pierdzielenia głupot. No ale myślę, że w kolejnym odcinku poruszę temat próchnicy. Jak ja to widzę, to będzie też, myślę, też będzie dłuższy odcinek. No to trzymajcie się, do następnego. Cześć.